Bizon Super Z056 przez 6. Rocznik 1990. Usłyszałem ostatnio, że to jest rocznik o takiej trochę jakby jaśniejszej barwie niż na przykład rocznik 88. Czy to prawda? Niebieskie logo z kłoskiem, brak klap bocznych, charakterystyczne dla tego akurat egzemplarza. Co tutaj się dzieje, że kombajn stoi? Nie wiemy. Indeksy 50-50, czyli od Bizona Z050, część zaawansowana. One tutaj mają takie dodatkowe koło, które inne Bizony nie mają w wersji piątej na przykład z wcześniejszych lat. Kombajn, no tak jak mówiłem, kolor ma dosyć ładny, ładnie zachowane logo tutaj z tyłu. W sumie to emblemat, Bizon Super. Sieczkarnia. Co to jest za sieczkarnia? Chyba Żukowo. Nie, to jest Kielecka. Tutaj pisze, że to z Kielce. Z tej strony również pięknie zachowana naklejeczka. Naklejki są pięknie zachowane. Lagier jest dosyć świeży, bo kombajn jest garażowany. Tylko trochę jest tutaj poobtłukiwany z tyłu gdzieniegdzie. I nie tylko. Na przykład zbiornik paliwa gdzieś tu kiedyś przeciekł. Akumulatory ma takie jakieś maleńkie. Jak na Bizona. To gdzieś będą 90. I to jeszcze nierówne są, 1 setka pewnie, 1,80 parę. Włącznik ESI Wrocław typ 770.1. Ciekawe, co się stało, że kombajn zaniemówił. O, nie ma czujnika na sprzęgle przeciążeniowym. Przenośnik widać wymieniony, bo podkładem pociągnięty grubo. To jest przenośnik kłosowy, ziarnowy, widać oryginał. Wariatorek. Tutaj duże koło od mocarni. Tu jakieś koło napinające sobie trochę pękło. Z056 przez 5 to jest jednak. Rocznik 1990. Czyli kabina była dostawiona. Ale wygląda na oryginał. Siłownik od cofania gardzieli o dziwo nie cieknie, ale jest niepodłączony, bo są pewne braki.
Przecieków jest dosyć mało, troszeczkę tam się minimalnie coś poci na tych rozdzielaczach, ale to nie groźnie, nawet nie kapie. No może jednak coś kapie, bo tam troszeczkę jest oleju. Opona jeszcze z diamentem, oryginał. 10,5. Pięcioklawiszowa wersja, bo jest tutaj piątka Z05, Z043, Z060. To dlaczego gigant miał Z080, skoro nie miał 8 klawiszy? Trójkąciki, gniazdo do wózka, opona, oryginał Stomil, ale odwrotnie założona, pewnie koło całe było założone z tej strony, do jakiegoś może innego. No i stała bolączka tych felg. Pęka tutaj rant, lubi pękać rant w felgach, w bizonie. Chyba kombajn zgasł, bo tak stanął, widać pszenicy. Jeszcze mają na nagarniaczu. Kombajnisty nie ma. Mojego dobrego znajomego. Widzę, że ma jakiś problem z kogutem, bo tylko żarówka została. Szkło odpadło. Tutaj jest napinacz. Ciekawe czemu na biało pomalowany, czyżby był wymieniony? Być może. Taki srebrny kolor ma. O, nie ma. Zmostkowany jest przerywacz. Elektroniczny przerywacz niestety nie przeżył do dziś. I tak to wygląda troszeczkę. Z tymi schodkami krzywymi. Jak to w bizonie. Bardzo często są pogięte schody. Bym powiedział, że w jednym na 20 są proste. Widać były, że klejone gdzieś w bruzdę wystarczy kombajn wpadnie albo coś uderzy i już drabinka idzie do tyłu. Tutaj też widać, że gdzieś na dole musiał przyhaczyć coś, bo się podgiął tutaj kosz wentylatora. One tutaj mają też z tyłu takie bezpieczniki ukryte. Czasami któryś potrafi się spalić i nie wiadomo co się dzieje, że nie ma prądu. Jeszcze ciepły silnik. O, wariator ciepły, to przed chwilą musiał silnik się zatrzymać. Może paliwa zabrakło? Może co?
Jednego klosza nie ma od kierunkowskazów. Te są zamienione, bo mały ma być w środku. O, takie małe niuanse. To jest łącznik skrzydeł nagarniacza. No tutaj widać, że jeden odpadł. Tam drugi z drugiej strony. To też dosyć często się w bizonach łamie. Te skrzydełka podpierające. Z daleka bardzo ładnie wyglądał. Czerwony. Świecił się ładnie w słońcu. 9.0. Dosyć często ostatnio widzę te roczniki. Właśnie 9.0. Ciekawe, czy miał zerwany kosz sitowy. Tu nie widać, żeby było zerwane, ale jest trochę zapiankowany. Z drugiej strony. Ponoć to jest bolączka tych roczników. Zrywające się kosze. Akurat ten rocznik to lubi przeżywać. Też napiankowane. Ale śruba widać oryginalna, chociaż nie wiadomo, czemu tam jest tyle pianki. Być może tutaj coś wylatywało. Coś się działo na pewno. O, tu takie ładne są na przewody akumulatora przelotki gumowe. Nie widziałem takich. Teraz jak nie ma pokrywy, to to ładnie widać, ale nie we wszystkich to jest. To w nowszych wersjach tylko coś takiego wymyślili. Pasy zapasowe na filtrze. Bardzo też często wiszą. Tak pasy sobie, szczególnie kiedyś wisiały w SKR-ach. Teraz już rzadziej, żeby ktoś tak pasy woził. Taki był rezerwuar z pasów. Numer 7152X. Taki już dosyć wysoki numer tej maszyny jest, jak na rocznik 9.0. Bo na przykład w 92 były zaledwie numery 7200. Czyli przez 2 lata zrobili no przez tylko 1000 kombajnów. A kiedyś schodziło 5000 rocznie. To już był zmierzch Bizona, rok 90. Ostatni rocznik zwyżu demograficznego, bym powiedział, jeśli chodzi o Bizony.